Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w województwie pomorskim na Kaszubach, na budowie nowych odcinków drogi ekspresowej S6 pomiędzy Gdynią a Bożym Polem Wielkim, czyli na budowie tak zwanej Trasy Kaszubskiej. Trasa Kaszubska, stanowiąca obwodnicę m.in. Wejherowa, Redy i Rumi, zostanie oddana do ruchu w przyszłym roku. Tematem naszego spotkania jest podpisanie umów na realizację obwodnicy metropolii trójmiejskiej, również oznaczonej jako droga S6. Nowa obwodnica metropolii trójmiejskiej będzie stanowić kontynuację trasy kaszubskiej, na której budowie się znajdujemy. Proszę o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego.
Szanowni Państwo, budujemy drogi ekspresowe, budujemy obwodnice, budujemy drogi krajowe i także te gminne, powiatowe wiadukty właśnie po to, żeby z jednej strony zapewnić jak najwyższy komfort, komfort jazdy, bezpieczeństwo, czyste powietrze, ale także z drugiej strony, żeby dać ten impuls gospodarczy. Po pandemii gospodarka polska będzie tego impulsu bardzo potrzebowała. Nowoczesne drogi, które łączą, drogi, które łączą ludzi, łączą przedsiębiorców, łączą ich interesy, łączą województwa, łączą Polskę. Takie drogi będą kluczem do sukcesu gospodarczego. Widzimy też, że nasza ścieżka wsparcia przedsiębiorców, ratowania miejsc pracy okazała się ścieżką skuteczną. Właśnie wczoraj dotarły do nas dane z Komisji Europejskiej, które potwierdzają, że Polska ma jeden z najwyższych przyrostów zatrudnienia. Tylko dwa kraje w ogóle w Unii Europejskiej mają wzrost zatrudnienia w 2020 roku i Polska należy do nich. Tym drugim krajem jest Luksemburg. I te wszystkie naczynia gospodarcze muszą ze sobą być połączone. Przede wszystkim ludzie i miejsca pracy. Po drugie, nowoczesna gospodarka, która tworzy lepsze perspektywy. Perspektywy zarobkowe, komfortu, bezpieczeństwa. To dlatego z panem ministrem Adamczykiem zdecydowaliśmy się przeznaczyć blisko 3 miliardy złotych również na bezpieczeństwo ruchu drogowego. Niezwykle ważny program rządowy, który będzie ogniskował się wokół budowy dodatkowych rond, przejść dla pieszych, chodników, świateł, oświetleń, dróg. To wszystko, co z jednej strony zapewnia lepszy poziom życia, a z drugiej strony Daje większe bezpieczeństwo i daje też ten impuls gospodarczy, ten bodziec do rozwoju gospodarczego. Szanowni Państwo, tutaj powstaje mimo pandemii, a nie we wszystkich krajach Europy budowy, na budowach było tak pracowicie jak u nas, powstaje obwodnica, czy powstaje droga S6, która patrząc na południe, bliżej Trójmiasta, będzie częścią obwodnicy metropolitalnej Trójmiasta. To arteria komunikacyjna, która przyniesie nowe szanse, nowe perspektywy dla Pomorza, dla tej części Kaszub i dla całego Trójmiasta. Bardzo się z tego cieszymy. Jakiś czas temu wielka inwestycja zagraniczna akurat, cieszymy się z każdej inwestycji zagranicznej, polskiej, zawitała tutaj do Trójmiasta, a dzięki takim drogom, takim połączeniom komunikacyjnym będzie tych inwestycji jeszcze więcej. I o to chodzi w naszym programie gospodarczym, żeby takie inwestycje poprzez rozwój infrastruktury, poprzez system edukacji, poprzez odpowiednie zestawienie ze sobą wszystkich parametrów gospodarczych, mikro i makro, żeby takie inwestycje prowadziły do jak najszybszego rozwoju Polski, do jak najszybszego wzrostu, przyrostu miejsc pracy i wzrostu wynagrodzeń pracowników. Szanowni Państwo, poprzez tego typu działania, działania gospodarcze, inwestycyjne, biznesowe, finansowe, chcemy, żeby do Polski wrócił spokój, normalność, rozwój, jak najszybszy rozwój na pożytek wszystkim, bez wyjątku wszystkim obywatelom.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Proszę o zabranie głosu ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka.
Panie premierze, panowie ministrowie, szanowni państwo, po raz kolejny z olbrzymią satysfakcją mogę powtórzyć słowa, które wypowiadamy w każdej części naszego kraju, w każdym regionie, czy to na Podkarpaciu, czy to na Dolnym Śląsku, czy w Zachodniopomorskiem, czy w Warmińsko-Mazurskim, czy na Podlasiu, czy na Mazowszu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy dotrzymuje słowa. Rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego dotrzymuje słowa. W ostatnich 5 latach zrealizowaliśmy, czy sieć dróg ekspresowych i autostradowych w Polsce powiększyła się o 40%. To olbrzymi wysiłek państwa.
I te słowa tutaj mówię na Kaszubach, wypowiadam i powtarzam na Pomorzu. Tutaj na Kaszubach, gdzie realizowana jest inwestycja, gdzie stosowane są najnowocześniejsze technologie światowe. Nie mamy kompleksów, nie mamy się czego wstydzić. Możemy być dumni, że przedsiębiorstwa polskie, przedsiębiorstwa działające w Polsce, polscy inżynierowie są w stanie, polscy operatorzy maszyn, pracownicy są w stanie wytwarzać tego typu konstrukcje, które są za nami, a jak mówił tutaj pan prezes Budimexu, to wiadukt nawisowy to jedna z najnowocześniejszych technologii na świecie. I tak jest w każdej części naszego kraju. Ten tydzień to był dobry tydzień, to jest dobry tydzień dobrych wiadomości dla polskich kierowców. W tym tygodniu uruchomiliśmy jeden z ostatnich odcinków autostrady A2 do Siedlec i dalej do Białej Podlaskiej. Stale powtarzamy, deklarujemy, że ta autostrada A2 będzie zakończona do Siedlec, od Warszawy do Siedlec w 2024, a do Białej Podlaskiej w 2025 roku. Podobnie jak droga ekspresowa S6 między Gdańskiem a Szczecinem będzie już przejezdna, będzie z niej można korzystać, będzie oddana do użytkowania w drugiej połowie 2025 roku. To dzięki determinacji polskich przedsiębiorstw budowlanych, to dzięki determinacji Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych. I jeszcze raz za panem premierem powtórzę, dzięki bardzo ważnej decyzji rządu, że oto budowy w Polsce koronawirus, budów w Polsce koronawirus nie pokonał. Tak jak stało się to we Francji w ubiegłym roku, w Niemczech częściowo, w Portugalii, w Hiszpanii, we Włoszech. U nas produkcja budowlana trwa. Szanowni Państwo, miejmy nadzieję, że dzisiaj podpisane umowy będą realizowane w takim tempie jak dotychczas inwestycje tutaj na Kaszubach, jak inwestycje w Zachodniopomorskim, jak inwestycje w całej części naszego kraju. Chciałbym tutaj podziękować inżynierom, pracownikom Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, Autostrad, ich partnerom biznesowym, wszystkim tym, którzy doprowadzili przez te zawiłe, trudne ścieżki ten projekt do momentu podpisania umowy. A teraz już tylko projekt i realizacja, a później bezpieczna, przewidywalna, komfortowa droga, bo takie drogi w Polsce kierowcom i Polakom się należą, można powiedzieć, i takich Polacy dróg oczekują. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Głos zabierze sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury, pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, pan Marcin Horała. Proszę uprzejmie.
Panie premierze, panowie ministrowie, szanowni państwo. Ja jako mieszkaniec Trójmiasta, mieszkaniec Pomorza, chciałbym przede wszystkim podziękować. Podziękować za tę decyzję z lata zeszłego roku, kiedy to przeznaczono, pan premier zdecydował, żeby przeznaczyć kolejne miliardy dodatkowe na program budowy dróg krajowych i autostrad. To dzięki tym pieniądzom ruszyło na Pomorzu, rusza cały szereg kolejnych inwestycji. Dzisiaj jesteśmy na budowie trasy kaszubskiej, ona już trwa, ale też dzisiaj będzie podpisana umowa na obwodnicę metropolitalną Trójmiasta, też niezwykle ważną dla naszego regionu inwestycję, ale przecież już wkrótce kolejne odcinki trasy S6 do Słupska, podpisany program inwestycyjny na obwodnicę Starogardu Gdańskiego chociażby i mógłbym długo, długo, długo wymieniać kolejne, kolejne inwestycje, kolejne miliardy już, no już nie setki milionów, ale miliardy w inwestycjach, które na tę ziemię trafiają. To pokazuje, jak ważna jest polityka gospodarcza rządu, że ona przekłada się na konkretne efekty, bo przecież decyzja, żeby przeznaczyć miliardy, to jedna, ale te miliardy najpierw musiały w budżecie się znaleźć, musiały zostać wygospodarowane właśnie umiejętną polityką gospodarczą, podatkową, tym wszystkim, co wiąże się z kierowaniem państwem. Chciałbym podziękować panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi, który, choć sam z południa Polski, witamy serdecznie na pomorskiej ziemi, ale to zawsze dla tej ziemi ma życzliwość, zawsze ma otwarte drzwi dla spraw również z tego regionu, tak jak dla wszystkich regionów. Bo również w tym wymiarze infrastrukturalnym demonstrujemy w praktyce, że w polityce naszego rządu nie ma żadnych podziałów na Polskę A i B, nie ma Polaków lepszych i gorszych. Wszyscy zasługują na najwyższej jakości usługi publiczne, tym na najwyższą jakość infrastruktury. I to od tej najdrobniejszej, najbliższej, wspomnijmy chociażby Rządowy Fundusz Dróg Lokalnych, przecież rozwiązywanie ogromnych problemów, które mieliśmy w Polsce, nadganianie z drogami gminnymi, po te największe, takie jak ta trasa ekspresowa. I to nie jest prawda, tak jak niektórzy mówią, że to jedno z drugim jest sprzeczne, że na przykład takie duże projekty powinniśmy porzucić, bo to jest megalomania. Nie, Polska potrzebuje i Polacy potrzebują zarówno dobrej drogi w swojej gminie, ale potrzebują też dróg ekspresowych, połączeń, węzłów komunikacyjnych, które przynoszą wzrost gospodarczy, które przynoszą dochód, które przynoszą pracę, no to wszystko, co się wiąże z dostępem do komunikacji na najwyższym poziomie. Także to dzisiaj bardzo radosna również dla mnie osobiście chwila jako mieszkańca Pomorza, mieszkańca Trójmiasta, że podpisujemy umowę na obwodnicę metropolii trójmiejskiej. Jeszcze raz bardzo dziękuję za te decyzje, które do tego doprowadziły.
Bardzo dobrą wiadomość tu dzisiaj słyszeliśmy, że ta budowa, która się toczy, trasy kaszubskiej, jeszcze w tym roku ma osiągnąć stan przejezdności. Jeszcze w tym roku kierowcy już będą mogli przejechać tą trasą. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję się spotkać znów tutaj w tym miejscu, kiedy do tego dojdzie i tę drogę otwierać jeszcze w tym roku. I to pokazuje, że to właśnie nie tylko deklaracje, nie tylko słowa, ale konkret ważny, odczuwalny w codziennym życiu Polaków. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Głos zabierze sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, rzecznik prasowy rządu, pan Piotr Müller. Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, chciałem jeszcze raz podziękować panu premierowi i ministrowi Adamczykowi. A z posłem Horałą, z ministrem Horałą właśnie zabiegaliśmy o ten bardzo ważny szlak. Szlak, który połączy również Gdynię i Słupsk. Ja jestem ze Słupska, pan minister Horała z Gdyni, w związku z tym te dwa końce województwa pomorskiego są dla nas niezwykle ważne. To, o czym chciałbym też poinformować, to że oprócz podpisanej dzisiaj umowy w najbliższych kilku tygodniach zostaną podpisane pozostałe umowy na odcinki od Bożego Pola Wielkiego aż do Słupska, czyli od Bożego Pola Wielkiego przez Lębork aż do Słupska. Dokładnie takie same umowy zostaną podpisane w ciągu najbliższych kilku tygodni. W tej chwili kończą się procedury przetargowe. To jest 72 km kolejnych dróg w standardzie ekspresowym, właśnie ponad 3 miliardy złotych, które będą zainwestowane w drogę S6. To spowoduje, że już lada moment na tych właśnie odcinkach będziemy widzieć cały plac budowy. Natomiast ten fragment, który widzimy za nami, trasa kaszubska, już właśnie w ciągu najbliższych miesięcy będzie finalizowana, co pozwoli przede wszystkim Rumi, Redzie i mieszkańcom Wejherowa na odciążenie tego ruchu, który przez te miasta w tak dużej ilości był kierowany ze względu na to, że tą trasą właśnie wiele osób jechało dalej w kierunku zachodu. Bardzo się cieszę i liczę na to, że będziemy mogli już niedługo spotkać się na otwarciu tego odcinka, który za nami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Szanowni państwo, przystąpimy teraz do uroczystego podpisania umów. Obwodnica metropolii trójmiejskiej jest podzielona na dwa zadania i dlatego zostaną podpisane dwie umowy. Obie ze strony inwestora, czyli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, podpiszą przedstawiciele gdańskiego jej oddziału. Anita Oleksiak, dyrektor oddziału, oraz Waldemar Hejmanowski, zastępca dyrektora. Pierwsza umowa dotyczyć będzie realizacji odcinka Chwaszczyno-Żukowo. Wykonawcą tego odcinka jest firma Budimex. Zapraszam prezesa Budimexu, pana Dariusza Blochera, do podpisania umowy. Odcinek Chwaszczyno-Żukowo będzie miał długość niespełna 16,5 km. W ramach realizacji tego zadania zostanie wybudowany węzeł Miszewo oraz obwód utrzymania drogi. Rozbudowany zostanie również węzeł Chwaszczyno, gdzie trasa kaszubska, na której budowie się znajdujemy, będzie stykać się z obwodnicą metropolii trójmiejskiej.
Koszt prac przekracza 715 milionów złotych. A zatem, szanowni państwo, pierwsza z dwóch umów na realizację obwodnicy metropolii trójmiejskiej została podpisana. Bardzo dziękuję panu prezesowi. Szanowni państwo, druga umowa dotyczy realizacji odcinka drogi ekspresowej od miejscowości Żukowo do węzła Gdańsk Południe wraz z obwodnicą Żukowa. Wykonawcą tego zadania jest konsorcjum firm Mirbud i Kobylarnia. Umowę od strony wykonawcy podpisze wiceprezes firmy Mirbud, pan Sławomir Nowak. Zapraszam. Odcinek Żukowo-Gdańsk Południe również będzie miał około 16 km długości, zaś obwodnica Żukowa to długość drogi około 7 km. Obwodnica Żukowa połączy się z drogą krajową nr 7 i drogą nr 20. Koszt prac na tym zadaniu to około 777 milionów złotych. Powstanie węzeł drogowy Żukowo oraz Lublewo, a rozbudowany zostanie węzeł Gdańsk Południe łączący drogę S6 i S7. Szanowni Państwo, a zatem od tej chwili obwodnica metropolii trójmiejskiej znajduje się w fazie realizacji. Bardzo dziękuję panie premierze, dziękuję panom ministrom, panom dyrektorom i panom prezesom. Na tym kończymy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję bardzo.